Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy mm, e, grać w Pracuj w pizzerii. I ja nigdy nie grałem w, w tą grę, ale nie wiem, zobaczę, zobaczę właśnie, o co chodzi w tej grze. Najpierw musimy jakby mm, wybrać, czy jesteśmy kasjerem, czy dostawcą, czy ten. No to ja chyba wybiorę, że jestem kasjerem na razie. Dobra. No i muszę chyba przy, przyjmować zamówienia. O, nic nie zaczęłam robić, a już mam chyba dwieście ileś złotych. Nie, na razie nie chcę. Dobra. Y A to przyjmujemy. Dobra. Dobra. Y pizzę z kiełbasą. To chyba o to chodzi. O, tutaj też mogę obsługiwać. Więc ten. Ym, mamy wspaniałą pizzę serową. Czy chciałabyś zamówić? No co chcesz? E, dobra. No, no tak jak mówiłam, że właśnie ten. Czyli to jest gra oparta właśnie na, na pracowaniu w pizzerii. Dobra. Czy mogę przyjąć twoje zamówienie? E, pepperoni chcesz? Um, pe no pepperoni, dobra. Nie wiem, to się zbagowało chyba. E, dobra, ale tu jest... E, nie, umówmy się tak, że będziemy powoli testować wszystkie jakby rzeczy. To tak, na, teraz chcę zobaczyć, jak to jest być kucharzem. Ja pierdzielę, no to jest. Dobra. E, no to bierzemy ten, to i ser. I idziemy z tym. O kurde, to chyba moje. Jezus Maria, święty Boże. No kurde, tego się nie da. Ktoś to... Kurde, już karaluchy na tym są, trzeba, trzeba to wyrzucić. Dobra, no i to... Tutaj to nie moje było, ale... Może ile tych pepperoni? Jezus Maria. Dobra, teraz trzeba pizzę z serem. Dobra, i zamykamy. To będzie pizza robiona przeze mnie, więc... To jest w ogóle polski serwer chyba. No, dołączyłam na polski serwer. Dobra, no szybciej piecz się. Dobra, okej. I odstaw to, znaczy to. Dobra. No i na razie nie ma żadnych zamówień. Ale słyszałam, że najlepsze jest dostarczanie rzeczy. Więc dobra, teraz pójdę zobaczyć, jak to jest być... Nie wiem, to tu mi pierwszy padnie. Tu można być nawet chyba... A menadżerem można być. Ej, tu jest ktoś menadżer. A kierownik. A, dobra. Tu jest następne, zostań... A, to trzeba... E, to... No dobra, wiem, o co chodzi chyba. No, ale...
Dob- zamknij tą pizzę, dobra. Weź ten nóż i pokrój. Dobra, zamknij. I tutaj, dobra. Ym, to tutaj. O Boże święty. Dobra. Y, Pizza z serem. Tutaj. Nóż, dobra. Ej, to też jest fajne. Dobra. Otworzę to. Dobra, zamknę. To jest satysfakcjonujące. Dobra. E, no dalej. O kurde, nie ma kartonów. Ej, to chyba trzeba być dostawcą. To jest bycie dostawcą. A, dobra. No to dostarczę, no dobra. O Boże święty, nie, ja nie umiem jechać tym. Ja, ja na, na kompie bym to musiała robić. Bo tutaj tak szczerze to tego nie umiem. O Jezus Maria święty. Tu, tutaj się nie da tym. Jezus Maria. Tu jest ten dostawczak chyba. Dobra, gdzie ja mam to dostarczyć? pięć B. Znaczy B pięć. Jezus, dobra, stop. Wysiądź. Czemu ja jestem łysa? Co mi się w ogóle stało z ryjem? Dobra. Dobra. A w ogóle tutaj też można mieć swój dom. Dobra, no to kurde wzięłam mało i teraz muszę wracać. Dobra, o Jezus Maria. Ja nie umiem tym jeździć. Co tu się stało? Nie wiem. Dobra, jadę, bo za mną też jadą. Dobra. Dobra, zaparkuję gdziekolwiek. Jezus Maria, no co mi się z ryjem stało? Nie wiem, co mi się stało z ryjem. Ym, dobra. No to wezmę sobie te, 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 te. Dobra. Wszystkie chyba zamówienia wziąłem. Ja naprawdę wszystkie. Dobra, wezmę auto, no i dobra. Tym autem już się trochę nauczyłam jeździć, ale tylko trochę, okej? Tylko trochę. Żeby nie było. A i przepraszam, że dzisiaj nie ma odcinku z Brookhaven, ale po prostu no, no, no dzisiaj nie. Po prostu ym, ten. Dobra, nie wiem gdzie jest B trzy, mam, to jest B trzy, dobra, mam, no to mogę wysiąść. Weź. Halo, halo. Dobra. Dobra, jeszcze jest coś z B, więc żeby mi, a żeby mi nikt auta nie ukradł czasami. Dobra, cofnę się. Dobra.
No, otwiera się. Ej, to ja jestem? Ej, no kurde, co mi się z ryjem dzieje w tych grach? Nie wiem. Dobra. O Jezus Maria. Dobra, wysiądę. I mam dwie rzeczy z B jeden. To tutaj. Halo, halo, halo. I jeszcze to masz. Dobra. Teraz jeszcze z B to jest B cztery. Więc jeszcze musimy e, pojechać. Musimy zakręcić, dobra. No jedziemy. E, B cztery jest tutaj. A tu jest tam, dalej jest B, jest na przykład B pięć, dobra. Dobra. No to idziemy. B cztery, no i dobra, pukaj. Halo, halo. Wow, to było szybkie. No, staram się szybko dostarczać zamówienia, proszę pani. Dobra. I teraz jadę. Skręcę w lewo. Nie wiem, czy tam jest C, czy... Nie wiem, dobra. Jedź. Tu jest to, to dostawca produktów. To czekajcie, zaraz sobie zobaczę. Dobra, mam coś z C trzy, tak mam, dobra. To wezmę sobie to. Dobra, otwieraj. Ej, to z, mo- z moich znajomych jest laska. Ej, co ludzie mają z włosami, że im tak odstają? Nie wiem. Dobra, jadę dalej. Tu jest C dwa. Mam też to jest C dwa. Dobra. Ym, no. Wszyscy mówią, że szybka dostawa, czyli, czyli najwyżej szybko dostarczam zamówienia, ok? Dobra, robi się już ciemno. Dobra, tutaj sobie i C jeden. Czemu ten dom jest w ogóle otwarty? Mogę się łamać jak ktoś. O, dziękuję, że ja powinnam dostać podwyżkę, a nie powinieneś, bo nie jestem chłopem. A może wyglądam, bo jestem łysa, dobra. Teraz jedziemy tutaj. Dobra. Z każdego tego jest. Dobra, tu się też zatrzymam. Yy. A nie, nie ma z, A, z A jeden, dobra. Dobra, no to tu jedziemy. Dobra. Ym, I teraz tutaj. Dobra. Dobra robota, no dzięki. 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 E, teraz jeszcze dwa z A trzy. Dobra, no czyli tutaj. Dobra. O Boże święty, wjechałam na chatę. Dobra.
Dwa picia chcesz? O Boże, jedzenie. No to nie jest jedzenie, tylko picie. Ale no nie wiem, może, może ja jestem ślepa, albo, albo ty jesteś, nie wiem. Dobra, teraz wracamy do restauracji. A nie tutaj, bo tu jest chyba ostatni ten dostawca. Ale wszystkie zarąbali te traktory. Znaczy, jakie, jakie kurde traktory? Nie o traktorach mówię, tylko o tych y, dużych dostawczakach. No to czekajcie, nie, muszę pojechać autem tam. Zobaczyć, czy tam na parkingu nie ma żadnego. Dobra, jadę. W ogóle ja wam nie mówiłam, bo postanowiłam, że będę zarabiać na pizzerii. Bo no po prostu chcę pojechać na wakacje do Hiszpanii. Ej, no tak, tu jest dostawczak, a nie, bo on dobra parkuje. To nie chcę mu też zabierać, wiecie. E, żeby nie było, że jestem niemiła. Dobra, w sumie na razie nie mam co robić, więc jadę do swojego domu. Czekaj, mogę się... A, bo tu się ulepsza, dobra. Ale gdzie jest mój dom w ogóle? Ja chcę się do mojego domu ten... Teleport... Nie no, jakaś tu jest... Nie wiem, co to jest. Jak tu się teleportnąć do mojego domu? Halo, ja chcę do domu. Boże święty. Ej, no gdzie to jest? No serio. Dobra. Nie, no dobra. Chyba muszę sama pojechać. A, tam, tam mi pokazuje, dobra. Tutaj? Tak, tutaj jest. Boże, jaki mały. Jak, jak ja w takim domu mogę mieszkać? Boże święty. Jezus Maria, dobra. Ja muszę kupić ulepszenie domu. Kupię ten. Dobra. Czemu ja jestem bez włosów w ogóle?
Wow.
Dobra. Nie wiem, czemu jestem, ale... Nie wiem, los mnie ukarał chyba. No otwórz te drzwi! Dobra. Nie wiem, czy ja mam coś w ekwipunku. Nie wiem, tu są meble. Nie. Ekwipunek, jakieś kanapy. A, wszystko, dobra. Dobra, okej. Żebym miała w ogóle łóżko, żebym mogła pójść spać, wiecie. Ehm, ehm, dobra. Tu dam coś takiego. Mam to w dupie. Przepraszam, przepraszam. Przepraszam, że tak powiedziałam. Nie no, dobra. Ale co? Kurde, nie, co, co ja wzięłam? To jest lampka? Dobra. Ehm, kanapa. Kurde, na kanapę już nie ma miejsca. Dobra. Tutaj może być.
E, to może być tutaj, jak się zmieści. Obróć to się, dobra. Okej. Okay. W ogóle moja koleżanka załączyła to, co jest misią. Więc czekajcie, napiszę jej. O kurde. Napiszę, że nagrywam. Dobra. No nie, nie chcę tego, jak to. Dobra. Mogę zasłonić roletę, żeby nikt nie... Gdzie... O, dostałam zarobki. dwieście złotych dostałam. Dobra, ale ja chcę... Mm, gdzie ty? W domu. W domu. Yy, tylko... Yy, napiszę, że mój dom to B. Dobra. Tutaj to jest w ogóle moje auto, więc staram się zaparkować obok mojego domu, żeby nikt mi nie zajął tego auta czasami. O Jezus Maria. Boję się za uszkodzenie. Ej, już mi się naprawiła twarz. Dobra. W ogóle piszcie, czy mam ładnego skina, bo ostatnio sobie kupiłam Robuxy i uważam, że mój dom jest ładny. A nie myślałam, że... Myślałam, Jezus Maria, nie, nie wchodź mi do domu! A, ty dostarczasz. Boże święty. <laughs> Nie, no dobra, nie mogę. Dobra, gdzie, gdzie jest... Nie wiem, czy... Czy Maja do mnie jedzie? Nie, no dobra, nie. Dobra, a teraz idę spać. Myślałam, że już typ mi chce na chatę wejść. O, dobra, mogę zasłonić, to sobie zasłonię. No i pójdę spać. Nie, chcę... O, tutaj chcę, na dwupiętrowym. O. Nie, dobra. Dobra, napiszę, czy chcesz do mnie. Czekaj, ktoś mi chyba do domu wchodzi. O, Maja! Dobra, przyszła. Trochę mam tutaj mały ten domek. Hej. No hejka. Nagrywam. Może idziemy. O, dobra. <laughs> Dobra. Nie wiem, po co mi ten nóż. Tutaj. Ale... O, nic.
Dobra. Nie wiem, o co chodziło. Ehm, <laughs> ej, w ogóle gdzie jest ten króliczek do kupienia? Nie wiem, czy mogę sobie wybrać. Nie ma, zablokowane, czyli nie mogę. A, jej chodziło o to, czy co nagrywam. Nagrywam, jak pracuję w pizzerii, bo, bo chcę pojechać do Hiszpanii. <laughs> X D. Dobra. Um, nie wiem, nie wiem dlaczego nie mogę kupić. A mogę zapalić? A nie, dobra, jest zapalone. Ja idę do, dobra, no to idź. E, ja... Jest chyba jeszcze noc. Dobra. Jest jeszcze noc, więc... Chociaż nie mogę już odsłonić. A ja w sumie mogę już jechać do pracy. I wiecie co mi... Y, do jutra, do jutra. A w sumie do dzisiaj, bo ja już jadę do pizzerii. Dobra. Nie, nie, nadal nie umiem tym... Ja pierdzielę, no! Nie przed nosem mi. Co ty tak wolno jedziesz? Jezus Maria. No jedźcie! Co tu się dzieje? Boże. O, dobra, to, to jadę do niej do domu. Mój dom to cztery A. Nic nie widzę przez tego typu. No to ja jadę do jej domu. Do Mai. O Jezus. No. Dobra. Ale tutaj nic nie ma, że mi się nie wczytało. A nie, dobra. Jeśli kupisz przedmiot z czyjejś skrzynki, jej właściciel dostanie bonusowy czek. Nie, nie chcę. No, nie, nie chcę. Ym, trochę masz tu pust, ale masz dużo większy dom niż ja. Masz większy dom. No tak, masz na serio. Nie pięć ak, tylko tak. Tak. Dobra. Ym, dobra. A to ja już wychodzę. To ja idę do pizzerii. Idę do pizzerii. Nie, czemu? Jezus Maria, no wyłącz to. Dobra.
Em, no to ja jadę. Jezu, na komputerze się to łatwiej. Bo ja ogólnie y, tak y, cały czas, znaczy nie, no tak y, jakby więcej gram na, na komputerze niż na telefonie. Y, Tylko, tylko jak nagrywam, to gram właśnie na telefonie. Więc no. Czemu? Ja pierdzielę, ja się boję, że ja odstraszę tak ludzi, jak tak idę. Dobra, dużo jest tych dostawczaków, ale... A nie, nie chcę tej pracy. Nie, dobra, ja chyba... Ja chyba e, idę... A dlaczego ja nie mogę sobie kupić zwierzaka? Dlaczego? Nie wiem dlaczego. Ej, tu mogę sobie zmienić skina? Tak, ale nie, nie chcę, bo mój skin jest najpiękniejszy na świecie. Nie wiem, dobra, ta, tak zostanie. E, więc dobra. Ej, tu mogę chyba sobie za... A nie. Tu chyba bym mogła sobie zalosować zwierzaka. Nie wiem. Nie wiem. Dobra, kochani, to już koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie dużo łapek w górę i subskrypcję, a ja postaram się jutro nagrać odcinek z Brookhaven razem z Misią. Mam nadzieję, że się to uda. Zostawcie dużo łapek w górę i subskrypcji, a my się widzimy już w następnym odcinku. Pa, pa!